Czego jeszcze potrzebuje Wojsko Polskie? Może nam się wydawać, że te gigantyczne zakupy, te dosłownie setki miliardów złotych, a nawet dolarów, które wydajemy i będziemy wydawać w przyszłości, to coś, co zagwarantuje nam już pokrycie całego zapotrzebowania naszego wojska. Niestety, gdy tak usiadłem i zacząłem myśleć, no, wbrew temu, co niektórzy w komentarzach twierdzą, zdarza mi się taką czynność niekiedy wykonywać, nie siedzenie, tylko myślenie, to wyszło mi, że troszkę nam jeszcze brakuje, że te gigantyczne środki jeszcze wzrosną, żeby to nasze bezpieczeństwo było na takim poziomie, jak trzeba. I właśnie dzisiaj o tym porozmawiamy, no ale tradycyjnie zapraszam Was do wsparcia. Niestety wiecie, jak jest z tym kanałem. Zobaczymy, co się zmieni za miesiąc, jeśli coś się wyklaruje, ale zapraszam na Patronite'a, czy też, czy też na postawienie symbolicznej kawy. Ale przejdźmy do tego, o czym jest ten materiał. I zacznijmy od tego, co najważniejsze. Od lotnictwa. Ponieważ nawet gdybyśmy spojrzeli na to, co w końcu otrzymamy, czyli czterdzieści, a raczej co będziemy posiadać, czterdzieści osiem F szesnaście, mam nadzieję, że już po M L U trzydzieści dwa samoloty F trzydzieści pięć plus czterdzieści osiem samolotów F A pięćdziesiąt w wersji P L, to jest to liczba niewystarczająca. Tu minimum dwie dodatkowe eskadry, czyli trzydzieści dwa samoloty, to jest minimum, jakie powinniśmy kupić, wprowadzić do służby. Czyli trzydzieści dwa samoloty, wielozadaniowe samoloty bojowe, takie jak F trzydzieści pięć, Eurofighter, F piętnaście E X czy też Rafael. Niech już sobie wybiorą, co chcą, tylko żeby zdecydowali, żeby to było na dobrych warunkach i żeby doszło do zakupu minimum dwóch eskadr. I wówczas, gdy tych samolotów będzie właśnie około stu sześćdziesięciu, to już wliczmy te F A pięćdziesiąt do tej liczby, wtedy będziemy na takim poziomie minimum. Oczywiście, żeby było bardzo dobrze, to nie dwie, tylko trzy albo cztery eskadry kolejnych wielozadaniowych samolotów bojowych, ale bądźmy realistami, czyli przynajmniej jeszcze trzydzieści dwa samoloty. Kolejna rzecz, niesamowicie ważna, a według niektórych, w mojej opinii również ważniejsza od samej ilości posiadanych samolotów, to również środki, jakie przenoszą. Rakiety powietrze-powietrze, powietrze-ziemia, przeciwradarowe o dużym zasięgu, o średnim zasięgu, czyli coś, co musi mieć samolot, żeby tego użyć, żeby na przykład wyeliminować przeciwnika. To jest niesamowicie ważna sprawa. To jest coś, bez czego sam samolot jest właściwie, może nie bez, właściwie, może nie bezużyteczny, no ale jego możliwości są dalece ograniczone. Dlatego poza samolotami musimy im zapewnić odpowiednią ilość wyposażenia tego bojowego.
I tu jest na razie słabo. Słyszeliśmy o gigantycznych umowach. W nich brakuje na przykład meteorów, czyli tych powietrze-powietrze o zdecydowanie większym zasięgu niż to, co posiadamy, ale ogólnie liczby są niewystarczające. Kolejną rzeczą, którą musimy zainwestować w lotnictwie, są oczywiście tankowce. Latające tankowce i tutaj nie wyobrażajcie sobie, że taki samolot, latający tankowiec może spełniać tylko takie zadania, że jest latającą cysterną. Nie. Tutaj, gdy kupimy odpowiedni typ maszyn, to będą to maszyny, które będzie można stosunkowo szybko, a w rzeczywistości bardzo szybko, na przykład przekonwertować, wyciągając taki jakby wkład w maszynę, która może transportować na przykład B W P, ale na przykład może też przeprowadzać ewakuację Polaków z jakiegoś, z jakiegoś zagrożonego miejsca, ponieważ tam można to w bardzo szybki sposób przerobić ten typ samolotów, które głównie będą latającymi tankowcami, na samoloty transportowe. Więc o tym musimy pamiętać. I nie, Polska nie jest za małym państwem, żeby mieć tankowce. To jest dla nas must have, ponieważ to zwielokrotnia nasze możliwości. Spójrzcie, co się dzieje dzisiaj. Podrywamy F szesnaście i startuje sojuszniczy tankowiec. Wiem, że mamy sojuszników, ale zawsze musimy zwiększać swoje możliwości, żebyśmy również my posiadali takie możliwości. Więc tankowce to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. A jeśli chodzi o wielkość Polski, ponieważ znowu tutaj ktoś mi powie, że no jest za mała, no nie. Pewne państwo w pewnym regionie świata, które jest zdecydowanie mniejsze, również które dzisiaj dosyć aktywnie używa swojego lotnictwa, cały czas używa tych swoich latających tankowców, cystern. No i da się? Da się. Kolejna rzecz to awaksy. Mamy te dwa saby, mamy awaksy, które już jednak dały nam zdolności, których do tej pory właściwie nie posiadaliśmy nigdy, tylko że to jest początek. Musimy pójść tą drogą dalej i to rozpoznanie, jakie zapewniają awaksy, jest czymś priorytetowym. To daje tak duże możliwości, no że oczywiście musimy pamiętać, że to jest coś, bez czego no, w ogóle nie możemy myśleć o rozbudowie na przykład artylerii i na przykład posiadanie tysiąca wyrzutni rakiet takich jak Chunmoo czy też HIMARS, półtora tysiąca krabów i K dziewięć, no to nie zawsze ma sens, kiedy nie mamy rozpoznania. W tym bardzo ważnego elementu tego rozpoznania, czyli awaksów.
No ale tutaj moglibyśmy mówić o tym godzinami. Tutaj zamknijmy temat lotnictwa, czyli minimum dwie eskadry wielozadaniowych samolotów bojowych, zwiększenie, niektórzy powiedzą zwielokrotnienie tych zapasów części, chciałem powiedzieć środków bojowych, ale wyszło też części, ponieważ chyba tak w głowie to się działo. Tutaj też te zapasy części musimy mieć, musimy mieć taki zapas części, żeby nie czekać w przypadku samolotów, czołgów, wszystkiego. Dronów, bezzałogowców też. Taki trzy, cztero, pięcio, najlepiej roczny, półtoraroczny zapas części, żebyśmy na przykład nie czekali w razie W albo też przed W, czy nam ktoś przyśle części. Nie, musimy mieć zapasy. Ale tutaj chciałem powiedzieć oczywiście o środkach takich jak rakiety powietrze-powietrze, powietrze-ziemia, powietrze-woda i tak dalej, i tak dalej. Do tego tankowce i awaksy. Tu załatwiamy sprawę lotnictwa, które jest jednym z tych, w mojej opinii, trzech najważniejszych elementów, w który czterech, w który po pięciu, kurde, widzicie jak się mnoży, w który musimy jeszcze sporo włożyć. Drugim z tych elementów jest obrona przeciwlotnicza. No i tutaj ktoś zaraz powie, Marcin, przecież ty zawsze mówisz, że nasza obrona przeciwlotnicza jest rozwijana najlepiej z wszystkich programów. I oczywiście tak jest. Tylko że no, musimy jeszcze więcej. Po pierwsze, musimy pójść w jeszcze jeden dodatkowy program, czyli w SONĘ. Obronę przeciwlotniczą bardzo krótkiego zasięgu, która będzie osłaniała na przykład nasze wojska, nasze siły, więc specjalne pojazdy do niszczenia zagrożeń w odległości około dziesięć do piętnastu kilometrów od na przykład naszych armatohaubic, od naszych operatorów, naszych bezzałogowców i tak dalej, i tak dalej. Tego nie ma i to musimy wprowadzić. A jeśli chodzi o pozostałe elementy, które są realizowane przez programy Pilica, Wisła i Narew, jest świetnie, na dobrej ścieżce, w dobrym kierunku, tylko może jeszcze więcej. No niestety. Widzimy, że bez rozbudowanej obrony przeciwlotniczej jest źle. Bez zabezpieczenia, które zapewnia lotnictwo, które jest elementem obrony przeciwlotniczej i obrony przeciwlotniczej takiej naziemnej, będziemy w gigantycznych tarapatach. Tysiące czołgów, armatohaubic, wyrzutni, dronów nie pomogą, kiedy ktoś nas po prostu rakietami, samolotami wytłucze z bezpiecznej dla niego odległości. Więc obrona przeciwlotnicza to po pierwsze SONA, więcej mieczników, Dalsze zakupy Pilicy, Wisły i Narwi, czyli zwiększenie tego, co już zostało zamówione, co i tak będzie czynić nas jedną z najpotężniejszych obr-, co będzie i tak czyniło nas posiadaczami jednych z najsilniejszych systemów obrony przeciwlotniczej w Europie. No ale, po, ale przydałoby się jeszcze więcej i oczywiście odpowiedni zapas tych środków, czyli rakiet przeciwlotniczych. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że w razie W no to zużycie będzie gigantyczne. I tu nie mówimy o na przykład tysiącu, dwóch, trzech czy pięciu tysiącach rakiet, które będziemy musieli posiadać do naszych patriotów, do naszych Narwi, do naszych systemów Pilica. Nie, tu mówimy o jeszcze większych liczbach. Więc zakupy, zakupy, zakupy. Mamy już za sobą te dwa najważniejsze elementy i pojawiają się kolejne. Kolejne, w których sporo brakuje. Po pierwsze, walka radioelektroniczna. Niedoceniany, niewidoczny element, który u nas jest, hmm, chyba że wszystko jest tajne i czegoś nie wiemy, ale <laughs> bardzo wątpię. Walka radioelektroniczna to element, który niestety, gdy go nie będziemy posiadać, będzie oznaczał, że cała reszta no, właściwie nie istnieje. Nie będziemy mieć łączności, nie będziemy mieć rozpoznania, nasze bezzałogowce nie będą mogły operować, nasza artyleria lufowa, rakietowa też będzie miała bardzo ograniczone możliwości. Bez rozwiniętej walki radioelektronicznej przeciwnik nas po prostu zagłuszy. A my nie będziemy mieć możliwości zagłuszenia jego. Czyli on będzie sobie robił, co będzie sobie żywnie podobał, a my będziemy siedzieć i się zastanawiać, czy rozciągnąć ten kabel, ponieważ nie możemy się z kimś skomunikować, jak wysłać nasze bezzałogowce, ponieważ albo są one szybko wykryte wraz z stanowiskiem ich operatorów, albo w ogóle nie są w stanie operować. Może poza flyajami. No, w R E walka radioelektroniczna to jest coś na poziomie lotnictwa i obrony przeciwlotniczej. To jest tak zapominany element, tak ważny, no ale dla niektórych od lat nieistniejący. No, nie wiem czemu, może to nie wygląda tak spektakularnie, może tutaj system, który kosztuje kolejne miliardy, ale na przykład nie jest w stanie wystrzelić spektakularnej salwy za pomocą rakiet, czy też nie wygląda tak bojowo jak czołg, czy też no, samolot, cokolwiek. A walka radioelektroniczna to jest no, must have. Tu znowu posłużę się tym sformułowaniem, więc nie musicie mi tego wytykać, to bez tego leżymy. Tak samo jak bez O P L-ki lotnictwa. Bez walki radioelektronicznej leżymy i kwiczymy.
Nie mamy łączności, nie mamy rozpoznania, a przeciwnik robi sobie co tylko chce. Zagłuszy nas i nam nic nie pomoże. No, walka radioelektroniczna to coś, co powinno być priorytetem. Nawet większym niż ta Sona, niż te dwie dodatkowe eskadry, chociaż to są niesamowicie ważne sprawy. Ponieważ o ile lotnictwo jakieś tam mamy, obronę przeciwlotniczą fajnie rozwijamy, o tyle jeśli chodzi o walkę radioelektroniczną, to jeśli naprawdę to nie są jakieś ściśle tajne programy, o których nie wiemy, no ale jeszcze raz powtórzę, szczerze wątpię, no to jesteśmy głęboko w, w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, o, może tak to powiem. My nie jesteśmy w stanie oddziaływać na przeciwnika, a on jest w stanie na nas oddziaływać jak tylko sobie chce. Jest tragedia. Mówimy o okrętach podwodnych, o tym naszym kochanym orzełku i mówimy, no potrzebujemy okrętów podwodnych. Potrzebujemy. I wiemy, że tam jest źle. No a tu jest jeszcze gorzej. O, no, tak to ujmijmy. Nie denerwujmy się. Idźmy dalej. I kolejną rzeczą są elementy, które tworzą rozpoznanie. Tu troszkę nam brakuje. Z satelitarnym coś się tam robi, mamy te dwa satelity, to się może rozwinie w dobrym kierunku. O awaksach już mówiłem. Program Gladius działa, zamawiamy Flyaje, ale to jeszcze coś niewystarczającego. To już jest zmiana na lepsze, ale myślę, że troszkę powinniśmy bardziej w to zainwestować. Może gdy ten Gladius się zrealizuje, może gdy pójdziemy dalej w tego typu programy, wtedy będzie jeszcze lepiej, ale tego rozpoznania jak na razie hmm, takiego jak trzeba nie ma. Zwłaszcza tego ponad pięćdziesięcio-sześćdziesięciokilometrowego. I co z tego, że mamy najlepszy system rozpoznawczy w postaci Flyaja, który jest genialny. Będziemy mieć Gladiusa, który też jest genialny. Jeśli nie będziemy budować tych zdolności w jeszcze większym zakresie i na jeszcze większym dystansie. Zwłaszcza, że takie możliwości mamy. Więc po pierwsze satelity, po drugie awaksy, po trzecie inwestujmy w te nasze polskie rozwiązania, ponieważ są jedne z najlepszych na świecie, jeśli chodzi o te systemy rozpoznawcze. No, W B zrobi co tylko chcecie, tylko musicie chcieć. No a wiecie, jak to wygląda. No i miał być krótki materiał, prawda? Miałem mówić o B W P-ach. O B W P-ach, o których wszyscy wiemy. No ale ten borsuk może się w końcu zrealizuje, może w końcu ktoś pomyśli, że no tak, mamy borsuka, on pływa, spoko. Ale możemy go, z tego co wiemy, dopancerzyć o te pięć sześć ton. Mamy świetny pancerz Pangolin, nasz krajowy.
Mamy Rawę świetną, która była kiedyś najlepszym tego, jednym z najlepszych tego typu systemów na świecie, ale mamy następcę Pangolina. Zamawia ktoś Pangolina do naszych K dwa, do naszych Leopardów? Przystosowujemy go do y, borsuków? No nie. Tak chciałem tylko napomknąć. Jeśli chodzi o borsuki, to zamawiać, zamawiać, zamawiać. Po pierwsze zwykłą wersję, po drugie tą dopancerzoną. Z pangolinem, z czymkolwiek innym dodajmy te pięć sześć ton, niech nie pływa. Ale mamy na szybko cięższego, bardzo dobrze opancerzonego B W P, a kolejnego ciężkiego możemy opracowywać. Tyle w kwestii B W P-ów. To jest temat grzany, znany, pominijmy go. Mieliśmy już lotnictwo, obronę przeciwlotniczą, rozpoznanie, walkę radioelektroniczną. Chyba najbardziej niedoceniana rzecz, jaka w ogóle istnieje, a to jest jeden z trzech priorytetów. To jest... No dobra, idźmy dalej. I mamy jeszcze dwa elementy. Szkolenie i łączność. Naszą łączność. Wiecie, że nad Wisłą, no już się zdradziłem, miałem powiedzieć, że wiecie, że w Europie Środkowej jest takie państwo, które produkuje jeden z najlepszych systemów szyfrujących, do tego ich łączność, ich radiostacje należą do tych topowych na świecie. No i miałem powiedzieć, że ten kraj leży nad Wisłą. I my produkujemy takie radiostacje. Jesteśmy w stanie stworzyć łączność na wybitnym poziomie. Tak samo jak systemy zarządzania, jak to wszystko, co spina, tworzy to sieciocentryczne wojsko. To, że zamawiamy za granicą, no to chyba nikogo nie dziwi. A chociaż jesteśmy w stanie to opracować u siebie, a to są takie rzeczy, których się nie zamawia za granicą, jeśli jesteśmy w stanie zamówić w Polsce, prawda? Prawda? No, niektórym to umyka. Tak samo jest z łącznością. Brakuje nam łączności. I kij z tym, że mamy najlepsze radiostacje, jedne z trzech najlepszych radiostacji na świecie. Własne polskie szyfrowanie. Zamawiamy za granicą. Ale to bym pominął. No, są takie decyzje, może dał nam ktoś kredyt, a u siebie nie kupimy, bo, no bo nie, bo nie mamy kasy. Ale tu chodzi o łączność. U nas łączność może nie tak kwiczy i leży jak nasza walka radioelektroniczna, ale też nie jest wybitnie. A musimy zdawać sobie sprawę, że to wszystko musi być spięte i my potrafimy to spiąć, potrafimy wyprodukować, stworzyć wszystkie elementy spinające to rozpoznanie, tą artylerię, te bezzałogowce różnych klas, to lotnictwo, wszystko. My to jesteśmy w stanie zrobić. Na każdym etapie. Jeśli chodzi o soft, oprogramowanie, jeśli chodzi o ten element hard, czyli o Łączność, czyli o radiostacje, anteny, o wszystko. Tylko że komuś umyka, że z tą naszą łącznością no nie jest tak jak trzeba. Jest po pierwsze no, niewystarczająca, jeśli chodzi o liczebność, jest nienowoczesna, no ją trzeba zbudować w niektórych materiach od podstaw. Gdy nie będziemy w stanie skomunikować tego wszystkiego, gdy nie będziemy w stanie spiąć tego w jedną rzecz, w jeden system, to będzie to wielokrotnie słabsze. Ta łączność, to powiązanie tego wszystkiego też jest priorytetem. No wiemy, że choćbyśmy mieli najlepszą łączność na świecie, nie będziemy mieli walki radioelektronicznej, to ją nam zagłuszą. No chyba już to zrozumieliście w tym materiale, ale tej łączności nam brakuje. Na każdym stopniu, od tego najniższego do najwyższego. Co z tego, że będziemy mieć najlepsze czołgi, bezzałogowce, wyrzutnie rakiet, samoloty, kiedy tej łączności nie będzie. Kiedy ten operator drona, który wykryje jakiś cel, jakikolwiek on by nie był, super ważny, czy taki, na którego szkoda pocisku z kraba, tylko lepiej na przykład obłożyć go moździerzem, ale nie będzie w stanie szybko przekazać tej informacji. Bez łączności wojsko nie istnieje. Jego potencjał jest zredukowany i to mocno. U nas, jeśli chodzi o łączność, też jest mocno średnio, żeby nie powiedzieć źle. Dużo się robi, ale powinno się zrobić więcej i z głową, i opierając się na naszych polskich rozwiązaniach. Nie dlatego, że są polskie, ale dlatego, że są bardzo dobre. A szyfrowanie, a, te tworzy-, a tworzenie tych wszystkich systemów, do których mamy dostęp tylko my, a nie tylko ktoś inny, choćby jakimkolwiek sojusznikiem nie był, to jest bardzo ważne. Miałem też mówić o targetingu w tym materiale, czyli połączeniu rozpoznania z na przykład lotnictwem, z artylerią, czyli takim czymś, żebyśmy byli w stanie wykryć coś, co należy zniszczyć i przekazać tą informację wystarczająco szybko i celnie trafić. No ale tu mógłbym mówić godzinami. I na koniec może skupmy się na szkoleniu. Może niektórym się wydawać, że no jak to? Przecież szkolimy naszych żołnierzy. No, hmm. Powinniśmy robić to lepiej i stworzyć im odpowiednie warunki, odpowiednie centra szkoleniowe, odpowiednie wyposażenie, dać im możliwość, pozwolić im wpływać na to szkolenie. Nie żeby to było wszystko narzucone. Ma być tak, tak i tak. I macie wygrać. Nie wyciągamy wniosków. Wyciąganie wniosków to głupota. Ćwiczenia są, no to musicie wygrać. Po co wam jakieś wyciąganie wniosków? Że drony przyleciały, was wykryły?
Wykasujcie te drony, bo nam nie pasują do ćwiczeń. Tak to wygląda, a to musi się zmienić. To nie tylko stworzenie centrów, których nie ma, szkoleniowych, danie tym żołnierzom warunki, żeby się wyszkolili, żeby byli w stanie nauczyć się, przećwiczyć tego, chciałem powiedzieć tutaj, za co im płacimy, ale to jest służba, to nie jest tylko, że to jest dla kasy. No duża część, może nie duża, część tak, ale musimy im dać warunki, żeby trenowali, żeby ćwiczyli, żeby byli w stanie w pełni, żeby byli w stanie w pełni wykorzystać te narzędzia, które posiadają. I co ważniejsze, szkolenie to poza tym elementem takim właśnie, jak mówię, te centra, symulatory i milion innych rzeczy, również nauka na błędach. To nie ma wyglądać tak, że ćwiczenie jest zaplanowane od A do Z. No i już wiemy, kto wygra, wiemy, jakie wnioski wyciągniemy. Nie. To ma być ćwiczenie takie, jak trzeba. To ma być tak, jak w dużej części robią to Amerykanie. Nie zawsze też, nie wszędzie to wygląda tak, jak trzeba, nawet u nich. Ale to jest coś, co ma nauczyć tego żołnierza, jak lepiej wykorzystać, co zmienić i żeby on też mógł zadecydować. Żeby on mógł wziąć tego swojego drona czy cokolwiek innego i pokazać, że da się to zrobić lepiej. Wyciąganie wniosków, a nie szkolenie hurra, wystrzeliliśmy, znowu się udało. Nie. Szkolenie ma przynosić skutek. Ma uczyć. Mają być wyciągnięte wnioski. Jedzie ten batalion, brygada, no, szkolmy, sz, nauczmy się szkolić nawet ten batalion na początku, później brygady w taki sposób jak trzeba. I on na tym nieznanym terenie dostaje manto. Tak to ujmijmy obrazowo. I dobrze. Ma nie wygrać, ma dostać manto, ma się nauczyć, co poszło źle, co zmienić, żeby kolejnym razem, w drugim etapie ćwiczeń, wiedzieć, co zmienić, żeby było dobrze, żeby być elastycznym, żeby się uczyć nowych wyzwań, żeby wiedzieć, gdzie się popełniło błąd, a nie żeby wszystko na papierze się zgadzało, a w rzeczywistości, no niestety, no, wygrali, ale w rzeczywistości, ale w rzeczywistych działaniach byłaby prawdziwa klęska, masakra. Niestety nadal nie rozumiemy sensu mm, treningu, ćwiczeń, nauki. I dopóki tego nie zrozumiemy, to będzie źle.
Może już kończmy, ponieważ negatywne emocje zaczynają brać górę, a nie tak to oczywiście powinno wyglądać. Pamiętajmy, że nasze wojsko, wszystkie jego części potrzebują jeszcze bardzo, bardzo dużo. Trzydzieści kilka lat zaniedbań, często regresu, braku wyciągania wniosków, niestety doprowadziło do sytuacji, że hmm, jesteśmy w złym miejscu. Pamiętajmy, że nawet gdybyśmy stali w miejscu, to by było źle, ponieważ inni się rozwijają. A my w wielu elementach, na przykład w walce, na przykład w wal, na przykład w walce radioelektronicznej, poszliśmy mocno do tyłu. No niestety. Wyciągajmy wnioski, inwestujmy, żeby to zagrożenie, to teoretyczne, realne zagrożenie było niestety, było po prostu mniej realne, żeby nie opłacało się nas atakować. Po to jest silne wojsko, żeby nie opłacało się nas atakować. I to jest najważniejszy element wojska, odstraszanie, żeby przeciwnikowi nie opłacało się nas atakować. I jak widać, dużo brakuje. Dużo brakuje w tych materiach, które już rozwijamy. I jeszcze jest wiele elementów, których po prostu jeszcze nie rozwijamy. Czy to walka radioelektroniczna, łączność, szkolenie, rozpoznanie. Chociaż w rozpoznaniu nie jest aż tak źle jak na przykład w R E, czy też w łączności, gdzie sona. I tak by można mówić i mówić. Dziękuję za uwagę, zapraszam do wsparcia, dziękuję za wsparcie, zapraszam na inne materiały, zapraszam też na kartę społeczności, gdzie wrzucam niekiedy materiały z mojego drugiego kanału. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.